W tym momencie się odwróć.
Mountain Dew, no.
Ale nie widzisz tej dupki?
Jakiej dupki? A!
No tej. <laughs>
<laughs> Rzeczywiście!
Czy w lewo?
Przed czym uciekamy?
Wieżyczka. Ale ona dziewięćdziesiąt stopni, Bugi, ona nas nie widzi teraz chyba. O, i pająk tam jest na ścianie naprzeciwko.
Gdzie jest pająk?
O, idzie, patrz.
A ty faktycznie. Eee!
A jak pójdę pod nią, to się kapnie?
Ta, chyba ta.
Kapła się.
BJUSHEE, weź go do buzi, proszę.
<laughs>
Weź go do buzi.
Co ty powiedziałeś właśnie w tym
Stop me.
No lizaka, no!
momencie?
Ty patrz co mam. Wyjdziesz za mnie?
<laughs> Spierd...
BJUSHEE, wyjdziesz za mnie.
A upuść tylko? Nie, zadanie.
To spierd...
War Thunder to darmowa gra wojenna dostępna na rynku, w której możesz kierować różnymi machinami wojennymi, takimi jak samoloty, czołgi, okręty wojenne i wiele więcej, oraz toczyć pojedynki z innymi graczami. Dzięki wiernemu odwzorowaniu pojazdów oraz niesamowitej grafice możecie poczuć się, jakbyście byli właśnie na polu bitwy, a do tego możecie grać w grę na P C, PlayStation oraz Xboxie. Link w opisie. W grze, poza cudowną grafiką, do której zaliczają się między innymi realistyczny dym czy uszkodzenia pojazdów, występują tutaj też świetne i również realistyczne efekty dźwiękowe oraz ścieżka dźwiękowa. Do tego każdy z pojazdów możecie dowolnie personalizować w rzeczy takie jak kamuflaże, oznakowania i wiele więcej. Najbardziej podobają mi się interakcje między pojazdami ziemnymi, morskimi czy samolotami, co daje nam to wyżej opisane uczucie bycia na polu bitwy. Moimi ulubionymi pojazdami są myśliwce F czternaście i F szesnaście, a dzięki funkcji Mouse Aim nie potrzebujecie specjalnego sprzętu do ich pilotowania. Więc na co jeszcze czekacie? Pobierzcie grę na P C, PlayStation lub Xboxa z mojego linku w opisie i dajcie się wciągnąć na pole bitwy już teraz. Nie pożałujecie.
Idziecie?
Jest taki prop.
Tu są trzy psy.
No i chyba już nie żyją oboje. Lecimy, co?
Ja żyję. Już nie.
Odleciała! Mina! Mina!
To rzeczywiście, byście wjechał idealnie.
Ej, ale musimy tam wejść.
No nie wejdziemy przecież, Bugi, jak chcesz to zrobić?
Ja nie wejdę.
Nie, nie, nie. Bo chodźcie tędy jeszcze. Turet, turet tam jest, tam jest turet.
Ciemno.
Masz opcję przez minę albo przez tureta. No wybieraj. Zdech.
Ale mam złe przeczucie.
Ja też.
Trzy rzeczy, dwie rzeczy.
Gdzie jest Mino? Gdzie jesteś, Bugi? Tu?
Tu!
On idzie!
No chodź!
No przecież patrzę!
Ho, chodź! Ja pier... Powiedz, że tu jest wyjście. Ja pier...
Myślisz, że drabiną ucieknie, bo jeszcze się postawił, ja.
No mam klucz, ja jestem debilem!
Ja pierdolę! Za godzinę mi odcieka statek. Aj. Ja bym to zostawił i jak weźmiemy jeszcze jeden, to poszedł tam wsadzić.
Ja jestem zdania, że tam się tego nie da wsadzić, tylko sobie uroiłeś coś.
Idziemy sprawdzić.
Nie, nie, bo wpadniecie do rzeki.
Tak, tak. No i zajebiście. Jak on sobie coś pewnie uroi, mówię ci. Tego się nawet nie dosadzi to pewnie. No.
Ale skam.
Ja teraz nie wejdę do góry tam.
<laughs> Bez kitu.
I co teraz z tym światłem robimy?
Zostawić trzeba.
Co wy zrobiliście?
No światło zostało.
Nic, nic. <laughs> On jest debilem. On myśli, że z tym wejdzie. <laughs> Jak on wchodzi.
Ja tam wejdę.
No ucałuj, pożegnaj się i chodź, no zostaw już.
Nie. O, idź tam na krawędź, ja ci to podrzucę i puszczę i ty chycisz.
Jak? No podskocz, kliknij G. Wow, ale żeś mi to rzucił.
Złapiesz to! Będziesz smaszował E. Tu musisz skoczyć.
No tak, nie no git, no i co dalej?
Potem już ci to przejmie.
On ma urojenia, zostaw to.
Nie, wolę umrzeć.
No to lecimy bez ciebie.
Ty jesteś rozjebany, normalnie się to uda, idź tam na dół. Idź na dół.
Chodź, lecimy stąd, zostaw to.
A drabinę?
No masz czterysta somu, co ty chcesz?
Kupu drabinę, debilu! Jak się nazywa drabina? Szałelnie, szałelnie, to jest pryszcz, jak jest drabina?
Nie.
Ja mam nadzieję, że on pamięta, że po tej drabinie się nie da chodzić z tym, nie?
Uważaj, uważaj! Uważaj! Kurwo jebana, bliżej! Masz to? Stawaj tu, ja wystartuję i lecimy.
Włącz walkie-talkie. Pora na seans.
Aha. Stalker zabił Bugiego.
O, coś syczało.
To on. Nie patrz na niego za długo. O! O, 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 o!
<laughs>
Czemu mnie zaatakował?
Nie lubi facetów.
Niech je rozjebie ten c***ny, proszę.
Przestraszył się? A, chyba nie.
Zajebał ją! Wyszedł na dwór! Wyszedł na dwór!
Jaka będzie teraz misja Fire Exit znaleźć. Patrz, patrz, co się działo teraz.
No wchodź tam.
Czekaj, patrzę, co już się zrobi. <laughs>
Nie mogę!
No kurwa, ma być wysoki!
Pana to. O, ale fajna ska.
Oj, co dalej?
To jest naprawdę bardzo ładny głaz.
Teraz ją, teraz ją podaj.
<laughs> I zostawi ją, spadnie!
Nawet nie weź.
Czternasta, my jeszcze nic nie wzięliśmy. Chodź może do maina.
Kupujemy następną drabinę, bo potrzeba dwie, żeby tam wejść. Ja ci mówię, to się uda.
O! Mów kiedy jak tam iść.
O kurczaczki. Mógłbyś przestać?
Ona się na mnie nawiebie. Nie, jednak nie.
Jeszcze ta... A, jebać was.
Tu, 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 tu.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Tu gdzie turet?
Nie wiem, gdzie jesteś. O, tu jesteś.
O tu, chodź.
Nie, Dawid. Umrzemy tu razem, wiesz?
Jest gdzieś na mapie ten ul?
Nie ma.
Idę poszukać. Odlatuj, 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 odlatuj.
Co się stało?
No ten olbrzym szedł. Gdzie Piusi?
Debilona poszła za tobą!
I ona dalej tam chodzi!
Ja latam!
Nie masz psychy zrobić beczkę.
Ja nie zrobię.
Wow!
Ej, nie działa! Rozpierdolił go!
Nie zdążymy, ucieknie nam.
No kurwa, prawie! Zabierz mnie!
Dobra, rozdzielamy się, dwa na dwa idziemy. Spadłem.
Nie mów, że on spadł! No nie!
Rozdzieliliście się?
To ja mam z nim, tak? To idę się zajebać.
Nie!
Co ja mam iść teraz sam?
Bugi! Masz latarkę, masz, on na chuj dramatyzujesz.
Idę sobie śpiewać.
Mhm.
Nie za
Ten turet jest rozjebany, ty.
Chodź.
I spróbować tak wbiec po ten ten dzwonek?
Oj, Dawid żyje. Pająk.
Gdzie?
Pająk.
Chodź, wysadzę cię, umrzemy razem. Chodź, chodźcie, wszyscy zdechniemy. Nara, kurwy.
Skaczę. Już stoi na statku.
Na co ona czeka, przepraszam?
Pewnie poszedł do kibla, bo coś do picia. I nie wiedziała, że skoczyliśmy.
O, wróciła. Zwiedza. A on pójdzie klikać? A idzie zobaczyć, co się z nami stało. <laughs>
Ona nie dowierza, nie?
Dotarło? Ta.
Gdzie wy poleźliście?
Wiesz, co jest najgorsze?
Pa, pa, para, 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 no.
Że się boję, że nie zadziała ten stun grenade na niego.
Jest, jest, Dawid!
Patrz na niego. A bierz, rzucaj!
Dawaj go, dawaj go, chyba! Nie uciekniesz, dawaj mi Dawidka, widzę cię. Ja mam staminę, ja cię znajdę. Gdzie ty poszedłeś? Kurwa, chcesz się bić?
O, masz tutaj kubek.
Lesat, o. Gdzie jest klucz niby?
Na ziemi będzie leżał.
Ale gdzie?
No gdziekolwiek.
A, a, to sorry, to idę szukać.
O!
Jak się wydarła.
<laughs>
Kurwa ma!
Wołaj je.
<laughs>
Eee! Macie klucz!
Dobra, Bugi. Albo idziemy szukać klucz, albo ja idę sam.
To idź.
Powodzenia!
Czemu?
Powodzonka!
No nie pierdol, że trzeci idzie. Da, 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 Bitku, zaraz umrę tu, tra la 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 la. Nikt po mnie nie przyjdzie. Umrę tu w smutku i samotności. Gdzie, Dawid, jesteś? Jak ty umarłeś? Ja tam czekam na ciebie.
Powodzenia, guys.
Ja pierdolę. Nie mamy rzeczy! Przypał jest!
Ej, dobra, mam do was prośbę. Musimy zrobić jedną rzecz.
Mm.
Tam jest ul pszczół. Idziesz, bejtujesz pszczoły, ja zabieram ul do środka. On tu gdzieś jest, czekaj chwilę, słyszę go gdzieś. O, jest tu, jest tu.
A kurwa, tu jest!
<laughs>
Bugi już ma.
No to zabierz i uciekaj!
Zdechniesz!
Ale ja mogę zabrać.
To weź i biegnij.
Dlaczego ja?
Czy on zdech?
Nie wiem.
<laughs> Chyba zdechł w statku. Biją Bugiego cały czas. Co znaczy pogoda rainy? To jest burza?
To znaczy, że pada deszcz.
Też.
Ale ten było rainy, było eclipse, co jeszcze było? A, stormy.
Sto- stormy. Nie, ale...
I to co, wtedy się nic nie dzieje?
Kurwa!
Nie!
E, ruchome piaski.
Dobra, już wiem, co się dzieje na rainy. Co, uruchomiłem piaski, błoto jest. Uważaj na błoto. Yoshi!
O kurwa.
Do ciebie idzie ten zjeb? Już nie zdążę sklipować, ona przeszła obok mnie po prostu i sobie poszła do...
O.
O.
<laughs>
Ej kurwa, ja bułkę ryję.
Jakby się udało. Minionka załóż, proszę cię, załóż minionkę.
Ale zjebany uśmieszek.
Bogi, jaki jest słodziak siebie!
Ale uroczy, no.
Albo nie wezmę Mario. Będę Mario. Będę z tobą, bracie. O, wiedziałem, że to weźmiesz. <laughs>
Jestem taka cute. Pa, chłopaki.
Powodzenia, Dawid, po... Musimy iść chyba do...
Cześć, Bugi, braciszku, braciszku, cześć! Cześć!
Skacz, chodź, chodź, chodź.
Nie, bo nie zapniesz, śmieciu.
Zawołam go. Eee!
Chyba nie działa, wiesz? Nie, chyba nie działa.
Dobra, ja mam plan.
Zdechniesz.
Lecimy i w prawo.
Nie. Nie. Instant dead będzie. Ktoś z nas zdechnie, jestem pewien. Zdechniesz.
Raz, dwa. Aaaa!
O kur, przeżył.
Nie! Tepnij nas, proszę, Panie Boże! Tepnij nas! Wezmę ten laser ze sobą! Nie!
<laughs> Jak Vader pije. Trzymaj się. czterdzieści sekund cooldown. Zdążymy jeszcze koniec walić razem. Stopnie za... Stopnie, proszę teraz, umyj się szybko.
O, drabina.
Jesteś debilem, przysięgam.
Jestem oświecony, Jezus mnie spotkał. To co robimy? Pójdziemy to zdechniemy i nic nie będziemy mieć. A tak to mamy dzień. Po prostu w dzień wydropimy cztery rzeczy za dwieście złomu i jest. Jest trzecia po południu.
Jak chcesz.
Chyba że chcesz wejść tutaj i polecieć, zobaczyć, gdzie cię tepnie.
Nie, nienawidzę tego ustrojstwa.
No, no idź, proszę.
<laughs> Nie, dzięki.
Idź, idź, idź.
Ja będę patrzył.
pięćdziesiąt złotych na PayPal i wchodzę. Nie idę.
No idź, BJUSHEE.
Nie idę.
To idź ty, Bugi.
Jebana. Nie zdążę po tamto, odlatuj, bo jest jedenasta.
Spróbuję to zrobić. Zamykaj drzwi.
Nie dasz rady. Na wprost już rzuciłem na dół jak coś.
O, o. Lewiatan chyba.
Lecimy na ofens.
Nie, no chłopie, nie chcę znowu tego stracić wszystkiego. Ja nie lecę na żaden ofens.
Jesteśmy już na ofensie.
No to ja, no, ja muszę wylądować.
No dobra, no lądujemy.
Ja pier...
Nie, nie, bo dostanę już H P, jak lądowaliśmy.
Przepraszam.
Przepraszam, przepraszam.
Proszę.
Kurwo jebana. Ej, czaisz, jaka byłaby szkoda, jakbyśmy teraz wszyscy się wyjebali? Prawie pięćset złomów w pizdu. Co jest?
I co to jest?
A, bo ten użył. Ciekawe, czy jak on odleciał bez nas, też by nam zło przepadł, czy nie?
Wychodzimy, sprawdzimy to.
<laughs> Dobra. Czy ty serio wyszłaś? Nie, ty zostałaś, aż serio wyszłaś. <laughs> Nie widziałem cię.
My od nowa lobby jakby, bo ja miałem formata, nie?
Żałosne, żałosne.
Zaraz się zepchnę.
Mów mi tak, braciszku, bracieszku, proszę mów mi tak, bracieszku, bracieszku, proszę mów mi tak.
<laughs> Lutkaj dziurę.
Chodź tu, braciszku, braciszku, braciszku.
BJUSHEE!
Co kupiliście?
Łopatę, żeby ci zajebać w łeb.
BJUSHEE, weź go!
Łopat.
Nie!
Ja pierdolę.
Widzisz, gdzie ty jesteś? O kurwa! <laughs> Co jest?
Halo? Pizza?
Weź łopatę!
Tak, margarita na cienkim.
Ja pierd... Suszarkę. Wyłącz to, debilu!
Wyłącz to. Ja pierdolę.
Jestem za zamkniętymi drzwiami i nie mogę wyjść. <gasps> Bugi! Uratowałeś mnie! Tam nic nie było, ścian zamknięty.
Nie trzy mordy.
A, sorry, <laughs> sorry.
Było tyle potworów, jak was nie było.
Siedziałaś na statku i nic nie robiłaś.
Trzy, trzy psy mi łaziły.
Wyjebała cię ze swojego stanowiska. Co teraz z tym zrobisz?
Mogę jej rozjebać czaszkę tą kulą? dwieście I Q.
No, rzeczywiście, dwieście I Q, rzeczywiście, no. On się spierdoli.
Patrzę na niego.
Dobra, patrz.
Idźcie.
Chodźcie. W którą stronę? W prawo, czy tu w le- prosto? O! Gdzie patrzysz?
Ej! <laughs> No patrzę na niego!
Dobra.
Git, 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 dobra. Nice. Super.
Tak skończysz, kurwo.
<laughs> Co to było? Guys! Guys, pomocy! Otwórzcie mi! Jestem w zamkniętym pokoju! Pomocy! Jestem zamknięty! Znowu. Nie! <laughs> We trójkę zdechliście! O kurwa. Dzwony. Jestem w kościele?
No nic z tym nie dojdzie. Ale on pobiegł, on pobiegł gdzieś.
O, tak, ale on myślał, że do niej biegnie. Znowu.
Znowu piorun.
Gruba. Dwa psy obok. Patrz, gonią we dwójkę, patrz.
O, fight! O. Bier ten słoik z ogórkami.
Czy ty to słyszałeś?
Bier ogórki.
Czy słyszałeś to?
Nie słyszałem.
Czar...
Żyj?